Bonjour moi drodzy, Krzysiek z tej strony, sobota dwudziestego ósmego października, końcówka lata na Lazurowym Wybrzeżu, dwadzieścia sześć stopni dzisiaj jest. Ja dzisiaj będę się szczerzył dużo bardziej niż zwykle, ponieważ e, po raz kolejny został naprawiony mój starzejący się Renault Grand Espace. Problemy z cewką zapłonową rozwiązane, znowu do dyspozycji jest pełna moc, dwieście czterdzieści koni. Kawałek się przejechałem, zalałem mu wszystkie możliwe paliwa. Jest gotowy, mam nadzieję, że z tydzień wytrzyma. Teraz jedziemy sobie, krótko obyczajowo, jedziemy sobie do e, Cafe du Cycliste, podrzucić coś Aleksandrze, słuchaweczki dokładnie. A zobaczcie, jak wygląda przedhalloweenowa sobota. Plażowanie, kąpiele. Ja dzisiaj byłem kąpać się na wschodzie słońca przepięknym. Nagram wam kiedyś, e, może jutro, e, to całe widowisko. Natomiast było tak przepięknie i tak ciepło, że zostałem do dwunastej. Cztery godzinki pykły. Dlatego dzisiaj na rower nie za wiele czasu, ale zobaczmy po prostu, jak to wygląda. No, od przyszłego tygodnia faktycznie zapowiadają nam piętnaście dziewiętnaście stopni. Także troszkę się, troszkę się nam to plażowanie skończy. Przynajmniej nie w takim wymiarze, a jedźmy zobaczyć sobie po drodze, jak wygląda status przygotowań Nicei i okolic do Halloween, ale i do świąt Bożego Narodzenia, bo jak już niektórzy widzieli, dekoracje świąteczne już wiszą dwudziestego ósmego października. Ale zi! Dotarliśmy do Cagnes-sur-Mer, miasteczka, które nad wyraz często widzicie w moich filmach. A w ogóle jeszcze wam dodam tylko tak na marginesie, że to dzisiejsza usługa, za którą kolega Przemek nie wziął ani grosza, bo często pomagamy mu w innych sprawach, no ma tam jakieś swoje problemy i pomagamy mu z językiem francuskim Oli, z doświadczeniem w organizacji różnych rzeczy. I tutaj często doświadczam czegoś takiego, że jest po prostu powrót do starego, dobrego handlu wymiennego i wymieniają się ludzie usługami bezgotówkowo, jedni drugim pomagają. Wiem, że to norma, powinna być przynajmniej i mam nadzieję, że w wielu miejscach dalej tak się dzieje, natomiast ja ostatnio się z tym nie spotykałem jakoś super często. Zapomniałem, że coś takiego istnieje i to jest w ogóle super, super sprawa. A teraz jestem w moim wodopoju, zaraz wam pokażę. Pokazywałem chyba na jakichś krótkich relacjach, że tutaj na promenadzie w paru miejscach są takie ujęcia wody.
Pitnej i zaraz zobaczcie, jak to się wszystko fajnie odbywa. I już. Szukajcie takich budek z napisem Metropole Nice Côte d'Azur, Ville de Cagnes-sur-Mer, eau fraîche, eau pétillante, servez-vous. Servez-vous. No i proszę bardzo, ja zawsze biorę tą pétillante, czyli taką lekko gazowaną. Ona jest w sam raz, bo ma jakiś konkretny wymiar, a nie taka zwykła woda. No i jest przepyszna. No i na przykład tego gazu jest tyle, że nie rozsadza bidonu podczas jazdy. To się wszystko odbywa no bezdotykowo. O, proszę bardzo, wystarczy odpowiednio zbliżyć. Sam kontakt i bidon się napełnia pyszną wodą. Mam nadzieję, że pochodzenia górskiego. Dobrze, jedziemy dalej tropić dekoracje. Aż się dziwię, że tutaj w Cagnes-sur-Mer za bardzo nic się jeszcze nie dzieje, a przecież oni zawsze tutaj słyną z największych Mikołajów i choinek. Eee, ja ziemię tutaj wiozę jeszcze dla Aleksandry. Cofnąłem się na chwilkę do domciu. Oj, po oponę, bo coś tam napisała, że jej strzeliła opona, także będziemy jeszcze w Cafe du Cycliste robić mały serwis. Zatankowani, nawodnieni w drogę. No i stwierdzam, że Cagnes-sur-Mer jeszcze jest niegotowy na święta. A tutaj tradycyjnie, zobaczcie, pełno jest na tej ścieżce pojazdów różnej maści, czterokołowych, dwukołowych, trzykołowych, sterowanych ręcznie, nożnie, elektrycznie, dlatego filmowanie tutaj nie jest jakimś super pomysłem. No i tutaj nie bez kozery wzięły się te dyszki. Ograniczenie prędkości do dziesięciu, no średnio respektowane. Ale z drugiej strony no trzeba uważać, ta ścieżka jest zawsze za-, zatłoczona i no trzeba mieć oczy dookoła głowy, a rączki na hamulcach, także nie stwierdzono dekoracji świątecznych. Zobaczymy, co będzie no już w Nicei, bo właściwie tam po drodze to jest tylko lotnisko. I jest jeszcze Saint-Laurent-du-Var, ale ono w swojej nadmorskiej części jest praktycznie łyse, a właściwie nawet porzucone są budynki. O, patrzcie, znowu kolejny jedzie taki dziwoląg, dziwnotwór. No, a plażowanko październikowe trwa w najlepsze. Jesteśmy, kochani, w Nicei na promenadzie Anglików. Znacie już ją doskonale, ale nigdy promenady za wiele. Natomiast ja już wiem, że będę miał wam tutaj co do pokazania w związku z tematyką odcinka. Otóż nie widać za bardzo dekoracji związanych ze świętem dyni, jak to się w polskich szkołach słyszałem nazywa teraz Halloween, żeby uniknąć naleciałości amerykańskich, wiadomo jak jest.
Merci beaucoup. Natomiast zobaczcie, że aż ta końcówka ciepłego sezonu to zawsze motocyklowe popisy różnej maści, ale zobaczcie, że patrzcie. Widzicie to? Patrzcie na palmę. Są już lampki. <laughs> Lampki, no właśnie ostatnio jak tutaj byłem, to były prace na tym skrajnym pasie prawym. Coś tam przy palmach grzebali, ja myślałem, że je przycinają, a to po prostu montaż dekoracji świątecznych. Także już powoli. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse in a one horse open sleigh. Coś takiego. Dobrze, jedźmy do Cafe du Cycliste. Zobaczymy, co ma w ofercie w przededniu chłodnych dni eee, ta wspaniała kafejka, a ja tam jeszcze zmienię Aleksandrze oponę, bo coś zaniemogła. Zaniemogła oczywiście opona, a nie Aleksandra. A czy Aleksandra zaniemogła, to się zaraz przekonamy. O proszę, a tu żeby nie być gołosłownym, właśnie odbywa się montaż dekoracji świątecznych na palmach. Pięknie to wszystko wygląda, a ja już doskonale wiem, dlaczego mi się tak ciężko jedzie i dlaczego musiałem teraz wykończyć swoje figi, bo jest po prostu tak zwany w mordę wind, ale na powrocie będę miał, mam nadzieję, w plecy wind i już będzie szybciutko i przyjemniutko. Ha, się w sumie dziwię, że tyle ludzi jest, ale po pierwsze, że jest piękna pogoda, a przecież jest długi weekend. Halloweenowo, zaduszkowo, grobowy, nie wiem. Po prostu długi. Tutaj też jest bodajże poniedziałek wolny. Nie, sorry, wtorek. O, wtorek, czyli od środy. No ma być też chłodniej. Dlatego wszyscy korzystają. Smażą się na słonku. No jest magnifique, très bon, a my teraz właśnie sobie wjeżdżamy do Cafe du Cycliste, gdzie zobaczymy, co tuż, co tam ciekawego ma w ofercie ta super francuska marka i miejscowa.
Bonjour.
Bonjour. Ça va?
Un café, s'il vous plaît.
Un café américain, très bien.
Américain. Avec le lait.
Avec un nuage de lait.
Euh, café, café au lait? Café au lait? Hein? C'est possible?
Mais je vois pas café au lait, hein. Ah non, c'est pas possible parce qu'on a fermé la machine.
Grand? Ah, fermez la machine. Ah.
Je peux te faire un thé ou en boisson.
Um, quelque chose de différent pour boire?
Oui, bah, bière sans alcool par exemple.
Bière sans alcool n'est pas bon pour mon santé.
Tu parles très bien français.
Juste, euh, juste euh, bière avec l'alcool. Euh, Coca zéro, s'il vous plaît.
Coca zéro. C'est ça.
Gratuit. Za serwis. Pour mon serwis.
Ouais, avec.
I za transport e, słuchawek, proszę cię bardzo. Zaraz to jakoś rozliczymy.
E, masz dla mnie oponę?
Słucham?
Masz oponę dla mnie?
Mam. Tak.
Ej, bo Erik mi zmieni, tylko muszę mu teraz dać.
A, dobra, cała akcja z oponą trochę nieudana. Zacząłem się nad tym zastanawiać po drodze, bo spakowałem na szybko dla Aleksandry tutaj jej e, biednego, zmęczonego życiem rowerka starego Continentala cztery tysiące S e, Grand Prix w rozmiarze teoretycznie dwadzieścia osiem, ale starzy wyjadacze wiedzą, że Grand Prix cztery tysiące S było szersze niż nominalnie by to wskazywało. No i z tego, co się bałem, to pasuje tylko pod tarczę, bo się nie mieściło, nie obracało się koło w szczękach. Ale zobaczcie, miałem okazję pobyć sobie mechanikiem Cafe du Cycliste. Pokorzystałem z ich przepastnego sprzętu. No, w ogóle zobaczcie, jaka tu jest ładna maszyna. Jednego z... Zobaczcie, jaki Rose. Piękny. Jednego tutaj z, ze stałych bywalców, a to jest Chrisa, naszego kolegi, przewodnika z Cafe Gravel. No, jutro przywiozę właściwą oponę, mam ich jeszcze sporo. A tak to zobaczcie sobie w Cafe du Cycliste cisza, spokój, bo właściwie zamykają za piętnaście minut, ale strasznie im się kolekcja rozrosła o różne rzeczy w stylu casual. Oni chcą tutaj konkurować z markami takimi outdoorowymi, jak to się ładnie mówi. No i robią różnego rodzaju rzeczy, też niekoniecznie takie stricte rowerowe, chociaż sporo z nich tutaj akurat widocznych ma akcenty rowerowe, różne kieszenie, nie kieszenie i tak dalej, i tak dalej, ale niekoniecznie są rozpinane na suwak. No, ewoluuje Cafe du Cycliste. Myślę, że nagramy sobie jakiś kiedyś odcinek um, taki dedykowany stricte temu sklepowi. Ola opowie wtedy pokrótce Skąd to się wszystko wzięło? A zobaczcie, na te spodnie mam chrapkę od dawna. To jest w ogóle ultra, ultra light. Są mega super przyjemne. Bardzo bym je chciał. Nereczka Cafe du Cycliste Kamilusia. No to super jest sklep. Właśnie kiedyś przedstawię wam bliżej ofertę i moje zdanie na ten temat, bo oczywiście, zobaczcie, też ma super wystrój francuski. Oczywiście można by powiedzieć w dużym skrócie, że są to drogie rzeczy, ale są, no kosztują tyle, ile inne zachodnie marki, ale są mega unikatowe. I nie chodzi tylko o wzór, ale chodzi też o design, pomysły, szy, szwy, szycia, materiały, łączenia tych materiałów. No to jest wszystko super. No i kolorki są super. Ja myślę, że jakieś kolejne portki kolorowe sobie tutaj ustrzelę. Właśnie z kafe. Fajne miejsce. <laughs> Jutro jeszcze raz tu będę, bo o, to jest w ogóle na przykład, zobaczcie, takie portki, takie świecące. Może kamera tego nie odda, ale one są takie satynowe, to można by powiedzieć. Widać? O. No, fajne mają materiały, takie nieoczywiste, jak na kolarskie rzeczy. O, to jest bardzo ładny kolor. Super. Super, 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 super. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. I mam nadzieję, że troszkę więcej tego kafe będzie w mojej szafie. O, tą koszulkę ostatnio sobie za-, zanabywszy. Zostało tylko X S. Summer Promo. Cisza, spokój. Dobrze, ja wracam. Mm, jakąś bluzę, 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 bluzę. Mm. Zobaczcie, ja będę wracał. Widzieliście, że tutaj przygotowania idą pełną parą do świąt halloweenowych. Atrakcji nie widać. Są pewnie głębiej w mieście. Ech, tak tu się toczy życie pod koniec października. Kończymy ten krótki przekaz. Aleksandra aktualnie rozlicza kasę, także pogadamy z nią jutro jeszcze podczas wizyty. Tymczasem a bientôt, bizu bizu, ciao ciao i do zobaczenia w kolejnym odcinku.